Słuchajcie, to co spotkało naszego małego bohatera w życiu, wszyscy, którzy śledzą jego losy, wiedzą. To, że spotkało go w życiu właściwie dwie tragedie, nie będziemy już do tego nawiązywać. Chcemy opowiedzieć o tym, jak pozytywnie jesteśmy zbudowani ludźmi, którzy nas otaczają w dalszym czy, czy, czy w bliższym kręgu. Udało nam się zgromadzić określone środki na, na operację nóżki Teosia.
Na kilka złożonych operacji, bo to, co chciałabym uzupełnić, to proces tego leczenia jest bardzo skomplikowany. Tu w końcu mówimy o przedłużeniu nóżki. Teoś ma krótszą nóżkę, Teoś ma trzy paluszki. Teoś tak naprawdę na ten moment nie ma wykształconej stópki. Jego stópka wygląda jak mały kamyczek. Wydłużenie tej nóżki jest bardzo skomplikowaną operacją. Tak naprawdę to jest kilka operacji. Następnie czeka go jeszcze trudne, trudne leczenie związane z rehabilitacją. Mamy świadomość, że to nie są przyjemności dla tego dzieciątka, ale to jest szansa dla niego, żeby stworzyć mu normalne warunki, normalne, takie jak ma każde dziecko, tak jak każdy z nas ma, takie jak ja mam, takie jak mój mąż ma, takie jak ma Emicia, starsza siostra Teosia, no i też nie ukrywamy, też nasza córka, tak jak każdy z nas chciałby dla swojego dziecka, żeby miało dostęp do normalnego funkcjonowania, do rozwijania swoich pasji sportowych. Dzięki Wam tak naprawdę jest ta szansa, jest ta szansa. Dzisiaj koncentrujemy się na całkiem innych kwestiach, nie ukrywam, niż to, co mieliśmy w czwartek. W czwartek była to dla nas wielka tragedia. Informacja o śmierci Sylwii, przepraszam, pierwsza informacja o śmierci Piotrka to była środa. Informacja o śmierci Sylwii to był czwartek. No tragedia, tragedia dla nas. Byliśmy w całkiem innej rzeczywistości. Oczywiście mówiliśmy sobie, damy radę, damy radę. Przekonywaliśmy sami siebie, że damy radę, ale teraz wiemy już, że damy radę, bo dzięki Wam, dzięki Wam wiemy, że jest to możliwe, że dzisiaj tak naprawdę koncentrujemy się tylko i wyłącznie na tym, że musimy najlepiej jak potrafimy z Tomkiem, z babcią, z dziadkiem, z Wami, z naszą całą rodziną dążyć do tego, żeby te operacje były przeprowadzone zgodnie z zaleceniami lekarskimi. Ale dzięki Wam nie koncentrujemy się na kwestiach finansowych. My teraz będziemy robić wszystko, co możemy i co potrafimy jak najlepiej, żeby doprowadzić do tego, żeby Teoś miał leczenie rozpoczęte, przeprowadzone i zakończone, tak, żeby, nie ukrywam, na początku mógł normalnie chodzić. Mam nadzieję, że kiedyś zagra z nami w piłkę razem i do tego zmierzamy.
Dziękujemy.
Dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami. Bardzo dziękujemy.